Cześć, witam na kanale Kaktusy Mrozoodporne. Ten film będzie trochę inny niż zwykle, ponieważ będzie dotyczył roślin towarzyszących, a niekoniecznie samych kaktusów. A mowa dzisiaj będzie o jukach. W zeszłym roku, przed samym lockdownem, wraz z moim oddziałem Polskiego Towarzystwa Miłośników Kaktusów udało mi się kupić fajną publikację prosto z Anglii. Jest to taki atlas do rozpoznawania gatunków. Yucca Giants Among the Lilies, Colin Smith. Bardzo ciekawa, przynajmniej dla mnie, publikacja. Dużo fajnych informacji, stanowiska, mniej więcej opisane. No i systematyka, bym powiedział, poprawna. Jedyne zastrzeżenie to w dzisiejszych czasach trochę za małe zdjęcia. Ale jak najbardziej sama publikacja na plus, zwłaszcza że kosztowała 6 funtów i 90 pensów, więc no plus przesyłka oczywiście. Jak najbardziej jestem zadowolony. A przed Wami nawiązuję tą książką do juki, którą mam już w uprawie. Jest to podgatunek Yucci harrimaniae. Jest to Yucca gilbertiana o numerze LZ 2094. Fajnie to jest opisane właśnie w tej książce, że podzielone jest. Niestety muszę się posiłkować jedną ręką. Jest to juka, <laughs> jak już chyba mówiłem, którą wysiewałem, przynajmniej w jednym z poprzednich filmów. I była wysiana w 2015 roku. Pierwszy rok przezimowałem ją z bólem, ale w domu, a następnie już zimowałem ją w gruncie i od tej pory rośnie bardzo dobrze. Plan na przyszły rok jest taki, że niestety będę musiał to porozsadzać. Już z tyłu tej juki nana nie widać i pozostałe 5 juk glauka zrobiło niezły burz. A też będę chciał dokupić może jakichś większych roślin. Pretekstem do tego filmu jest też to, że udało mi się dokupić fajną małą jukkę Harrimania z Utah. Zaraz ją Wam pokażę.
Hej, i oto one. Są to jukki, które udało mi się kupić. Dwie sztuki Yucci harrimaniae ze stanowiska Duchesne County, Utah. 6000 stóp. Pokażę etykietę, może ja coś źle wymawiam, a czasem mi się to zdarza. 6000 stóp, 1820 metrów i numer katalogowy. On pochodzi z takiego spisu roślin wysyłkowych nasion dla fascynatów roślin alpejskich ze Stanów Zjednoczonych i osoba, od których je kupiłem, takimi roślinami się zajmuje, więc myślę, że też było fajnie je obejrzeć, te rośliny. Rośliny są czteroletnie, całkiem fajnie, ładnie rozrośnięte. Ja ich w tych doniczkach zostawię, nie będę ich wsadzał już w tym roku ze względu na to, że już trochę za późno, a zamierzam je po prostu gdzieś zadołować, a w przyszłym roku z wiosną posadzić w tą jakby drugą część skalniaka. No i tam trochę dokonać takiej zmian, porozsadzać te rośliny. Te jukki osiągają do 40 cm, a z kwiatostanem może do 1 metra, więc spokojnie u mnie się to zmieści. Jeżeli będę miał taką możliwość, jak najbardziej jeszcze będę takich fajnych, małych roślin szukał. A może się uda też jeszcze jakieś agawy, więc myślę, że będzie na tyle ciekawe, że coś będzie się działo w przyszłym roku. Ok, dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania, a Wasze komentarze pomagają rozwijać się kanałowi. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!